Witamin i minerałów w wariantach dla dorosłych, osób starszych i dzieci.
Cii, nie powiemy mamie.
Dyskrecja zapewniona. Niezwykle cicha praca. Większa pojemność. Pralka LG Direct Drive. LG. Life's good.
Teraz Bluetooth prezentuje całkiem nowe oblicze. Najlepsza wśród jednoczęściówek Bluetooth. Nowa Gillette Bluetooth XL. Tylko Bluetooth XL ma dwa sprężyście zamocowane ostrza, które idealnie dopasowują się do kształtu twarzy oraz łatwą do czyszczenia główkę z szeroko rozstawionymi ostrzami, co chroni przed zapychaniem. Efekty golenia są tak dobre, że sprostają nawet najtrudniejszym testom. Nowa Bluetooth XL od Gillette. Tak dobrze Bluetooth jeszcze nie goliła.
Wrażliwe zęby utrudniały mi życie. Wystarczyła zwykła kawa czy lody i ból był nie do zniesienia. Zapytałam mojego dentystę, co mogę z tym zrobić. Poradził, abym wypróbowała Colgate Sensitive. To naprawdę działa.
Colgate Sensitive zaczyna działać natychmiast, bezpośrednio atakując źródło bólu. Przynosi ogromną ulgę, co potwierdzają badania kliniczne.
Mój dentysta miał rację. Już po bólu. A wczoraj nawet jadłam lody.
Colgate Sensitive. Codzienna ochrona wrażliwych zębów.
Zapytaj swojego dentystę.
Każdy malec chciałby szybko być duży. Nowy Nesquik Plus jest wzbogacony o magnez, wapń i witaminy, których dzieci potrzebują. I ma wspaniały czekoladowy smak, który tak uwielbiają. Nowy Nesquik Plus, żeby rosnąć i rozwijać się zdrowo.
Clint Eastwood, legenda kina z numerem pierwszym DVD Brudny Harry, tylko 14,90. Tylko w dobrych kioskach.
May I make a suggestion?
Lubisz siebie? Weź udział w Ciao Darwin. Jeśli jesteś realistą lub marzycielem, chciałbyś mieszkać w wiejskiej chacie albo w pałacu, słuchasz muzyki rockowej lub tańczysz disco, uprawiasz sporty zimowe albo letnie, jesteś wysoki lub niski, przyjedź na casting w sobotę 26 lutego do Katowic na ulicę Sokolską 2 i do Warszawy na ulicę Powsińską 4 lub w niedzielę 27 lutego do Bielska Białej na ulicę Słowackiego 17A. Zaczynamy o 10.
Kochanie, kolacja!
Tylko Valbon, żaden inny, ma tak aksamitną skórkę, rozkoszną miękkość i tak kuszący, delikatny smak, któremu nic nie dorówna.
Valbon wodzi na pokuszenie.
Basia!
Basia!
Nie Basia, tylko Ketoprom.
Ketoprom?
Żel przeciwbólowy i przeciwzapalny.
Ale żel może być za słaby.
Ketoprom? Jurkowi zawsze pomaga. Znajoma nam poleciła.
Ketoprom szybko usuwa ból.
Zaraz ci pomoże.
4 gramy żelu to dawka leku jak w silnej tabletce. Ketoprom. Silne natarcie na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Myślisz, że powinnam wybrać jego? Wytrzymasz z nim pół roku? Dla mnie miesiąc to maks.
Teraz w Era Tak Tak możesz przez pół roku SMS-ować za darmo. Wystarczy tylko wybrać właściwą osobę.
Może aktywujemy między sobą?
Sprawdź, w Era Tak Tak naprawdę możesz więcej.
Moja rodzina je tylko Jogobelle. Jogurt z dużymi, soczystymi kawałkami owoców. To tak jak z owocami. Kupuję soczyste, ponieważ są świeże.
Cot Jogobella to jedyny jogurt z ekstra dużymi, soczystymi kawałkami owoców. Codziennie świeży.
To się czuje.
Cot Jogobella. Zasmakuj tego ekstra.
Jest!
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 Jest smak.
Jest! Jest smak!
Jest smak, bo jest kucharek. Najczęściej wybierana przyprawa w Polsce. Jest kucharek, jest smak.
I nadszedł czas, w którym wszystko się rozstrzygnie. Obie wiedzą, że zwycięży tylko jedna. Ruszyły! Regina usuwa każdy brud. Zwykła? Oj, oj, oj. Regina chłonie sok jak gąbka. Zwykła? No niestety. Regina poleruje wytrwale. Zwykła ma już dość. A więc Regina. Tak, Regina. Ręczniki kuchenne Regina do zadań zwykłych i specjalnych.
O, mamy nowych sąsiadów.
O nie.
Co?
To są ci nowi. Colgate 360 stopni.
I co z tego?
I co z tego? Nie słyszałeś o nich? Ci faceci są najlepsi. Spójrz na ich plecy. To powierzchnia czyszcząca język.
Co?
Powierzchnia do czyszczenia języka. Badania kliniczne dowodzą, że Colgate 360 dzięki systemowi czyszczącemu całą jamę ustną usuwa więcej osadów i aż do 96% bakterii więcej.
Mam nadzieję, że nasi właściciele o tym nie słyszeli.
Niestety już wiedzą.
Nowa szczoteczka Colgate 360 stopni. Pełna higiena jamy ustnej.
Nowe perfumy od Celine Dion. Notes. Zmysłowa kompozycja nut kwiatowych.
Pepsi kręci podwójnie. Do dwóch butelek Pepsi. Szklanka z limitowanej serii gratis. Setki tysięcy szklanek do zgarnięcia.
Rewolwerowiec, detektyw, strażnik prawa, szeryf, obrońca skrzywdzonych, żołnierz, pilot, astronauta. Kolekcja Clint Eastwood Legenda Kina. Co 2 tygodnie nowy zeszyt oraz kultowy film na DVD. Poznaj wszystkie oblicza mistrza, aktora i reżysera, zdobywcy Oscarów. Clint Eastwood Legenda Kina. Z numerem pierwszym DVD Brudny Harry tylko 14,90. Tylko w dobrych kioskach.
May I make a suggestion?
Sponsorem jest